Ale wpadłem w tarapaty, widzowie, masakra. Słuchajcie, nie uwierzycie mi, ale jestem w więzieniu i zamknął mnie mój własny brat, który stoi sobie tam i patrzy sobie w komputer. Nie wiem, co on robi, jakieś dziwne prześwietlenia. Non-stop on ze mną eksperymentuje i nie chce mnie stąd wypuścić. Nie mam pojęcia, co się z nim stało, ale słuchajcie, to też nie jest takie zwykłe więzienie, bo gdy on mnie tutaj doprowadzał, to ja nie wiedziałem, w którą stronę idziemy, czy jedziemy, bo on mnie takim wozem przetransportował tu busem. Normalnie siedziałem, ciemno miałem, nic nie widziałem, więc jeżeli chcecie mi dodać otuchy, to możecie zostawić łapeczkę do góry. Bardzo, bardzo mi to doda otuchy, mówię wam, wtedy mi się tak lepiej na serduszku zrobi, także kliknijcie wszyscy, jeżeli możecie, jeżeli chcecie oczywiście. Ja do niczego nie namawiam, ale miło by mi było. Także co, spróbujmy namówić mojego braciszka, żeby mnie wypuścił. SmileSlow to jestem ja, Sebek, no weź mnie wypuść, no weź, słyszysz mnie? Wypuszczaj mnie, wypuszczaj mnie, ale to już, już, nic, żadnych eksperymentów na mnie nie będziesz robił, co w ciebie wstąpiło? Wypuszczaj mnie, widzowie, dajcie subskrybera, żeby mnie wypuścił, no proszę, wtedy mi fajny jakiś pomysł wpadnie do głowy. Mówię wam, jak zostawicie subskrybera, to mi wpadnie do głowy pomysł, e, przez który on mnie wypuści z tego więzienia. Także klikajcie wszyscy razem z dzwoneczkiem, żaden odcineczek was, was wtedy nie ominie, obok on jest, także kliknijcie go sobie, a my, a my poprośmy Smileslowa, poczekajcie, muszę go jakoś przekupić. E, dobra, e, bracie, bracie, słuchaj, słuchaj, mam dla ciebie prośbę, bo ty mnie tutaj w więzieniu trzymasz, ja stąd wyjść nie mogę, ale dam ci tysiąc diamentów, jeżeli mnie wypuścisz, dam ci tysiąc diamentów, mam w ekwipunku, nie sprawdzałeś mnie, więc wypuszczaj. No, no, otwieraj tutaj drzwi, tu jest dźwignia, wystarczy ją tylko nacisnąć. No niech ją naciśnie, niech ją naciśnie. Na pewno, tak, na sto procent, mówię ci, dam ci tysiąc diamentów, tylko mnie wypuść, tylko mnie wypuść i dam ci tysiąc diamentów. Jest, mamy otwarte, dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jakie tysiąc diamentów, skąd ja mu wezmę tysiąc diamentów, nie mam żadnych diamentów, uciekamy stąd jak najszybciej. Co to za dziwne więzienie? Ej, lecimy na sam dół, lecimy na sam dół, uważajmy na te lasery. Wow, prawie padłem. Ej, muszę uważać, muszę uważać, dobra, życie mi się regeneruje. Wow, ale prawie padłem, muszę uważać, a on za mną goni. Ej, biegnie, biegnie, biegnie za mną. Uciekamy stąd, co to za dziwne więzienie, gdzie on mnie tutaj zamknął? Wow, jeszcze gdzieś tu się dostałem. Ej, woda jest na dole, dobra, skaczę, skaczę, on idzie za mną. On się boi wody, więc nie skoczy za mną, nie skoczy, zobaczcie, będzie stał na górze i się patrzy. <laughs> Haha, ty nie skoczysz, bo się boisz wody. Także, dobra, gdzie ja w ogóle jestem? Patrzy się cały czas na mnie, ja się trochę cykam, mam jakąś skrzynię, ale niestety jest pusta. Dobra, jesteśmy w jakimś, nie wiem, wygląda mi to na labirynt, nie wiem kompletnie, w którą stronę mam iść, no ale próbuję, próbuję stąd wyjść, chcę jak najszybciej stąd wyjść, także yy, nie, ślepa zaułeczka, źle poszedłem, źle poszedłem, muszę się wrócić jak najszybciej. I co, idziemy teraz może tutaj, a nie, tu jest skrzynka, dobra, została mi ostatnia droga, czyli tutaj, w lewo raczej nie pójdę, bo zamknięta droga. Możecie mi kibicować, widzowie, yy, normalnie pisząc komentarz, yy, Sebek, dasz radę, ja próbu- spróbuję yy, no po prostu stąd wyjść z tego labiryntu, także dodajcie mi takie otuchy, a ja, a ja yy, wróciłem do tego miejsca, do którego spadłem. Dobra, yy, SmileSlow zawrócił, nie zeszedł tutaj, ale on w każdej yy, chwili może wziąć drabinki i tu tędy schodzić, także ja muszę jak najszybciej stąd uciekać. Tylko, tylko gdzie? Tylko jak? Ten labirynt jest naprawdę ogromny, nie dam rady stąd wyjść. Mi się ten pomarańczowy kolorek już w głowie miesza, co nie? Wam też, widzowie, czy nie? O, doszedłem, znalazłem! Tak jest, znalazłem coś, mam drabinki! Schodzimy na dół, schodzimy na dół i jesteśmy, jesteśmy na jakimś dole, a tutaj mamy, poczekajcie, jest jakieś łóżeczko, jest skrzynka, dobra, jest stół konstrukcyjny, ale niestety skrzyneczka jest pusta, więc do niczego mi się nie przyda, a to pomieszczenie jakby było puste. Poczekajcie, co my tutaj mamy? Oprócz, oprócz jakiegoś guzika, którego y, chyba da się nacisnąć, to nic nie ma. Dobra, no co, będę musiał zaryzykować, także klikam ten guzik, zobaczymy, co się wtedy stanie. Ja chcę opuścić to więzienie całe. Wygląda mi to, wiecie co? Czuję się w takim więzieniu, jakbym był normalnie w środku, wewnątrz Smileslowa, a ja nie chcę tu być. Ja chcę stąd jak najszybciej uciec. No i oczywiście muszę się dostać, słuchajcie, do wiedźmy. Wiedźma będzie wiedziała, co zrobić, co dać mojemu bratu, żeby on wynormalniał, żeby już mnie zostawił w spokoju, żeby on mi nic nie robił. Ja nie wiem, dlaczego mu się tak stało, no ale cóż, dobra, mamy guzik, a więc klikamy i zobaczymy, co się stanie. trzy, dwa, jeden i klikam! I zadziałało! Ej, coś się ze mną stało? E, nie, dalej tu jestem, albo nie, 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 to już jest inne pomieszczenie. Ej, dostałem się gdzieś. Jestem w kolejnym jakimś więzieniu, tak mi się przynajmniej wydaje. Dalej są te pomarańczowe bloki, tu jest coś rozlane, jakaś zielona substancja. Dobra, na końcu tego tunelu mamy drzwi, także chodźmy, chodźmy, gdzie jest wyjście z tego więzienia. Ja chcę stąd jak najszybciej wyjść, opuścić to. Okej, tutaj mojego brata nie ma, więc on mnie na razie nic nie goni. A nie, jednak jest! Ej, dostał się, dostał się, widzę go! Tam jest! Dobra, dobra, a gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? W jakimś dziwnym pomieszczeniu. Jest tu umywalka, mamy tutaj skrzynkę i w skrzynce mamy sześćdziesiąt cztery złote jabłka i twarda ziemia. Dobra, ja go wstrzymam, powstrzymam go, zamuruję tu ziemią, okej, dobra, superancko. Mamy ziemię postawioną, on teraz nie da rady wyjść, jak najwięcej ziemi, siup, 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 okej. I nie powinien, teraz nie powinien tutaj do mnie przyjść, ale mamy drabinkę do góry. Dobra, mam nadzieję, że to jakieś wyjściowe jest. Wspinamy się po drabince do góry, zjem sobie ogólnie złote jabłko, całym szczęściem, że znalazłem coś takiego, bo, bo teraz mogę sobie się najeść i zregenerować całe życie. Dobra, jestem w kolejnym pomieszczeniu, wszedłem piętro wyżej, tutaj też mamy umywalkę, jakieś szafeczki są, ale nie idzie ich otworzyć, kwiateczki, ciekawe kto tu mieszka, mam nadzieję, że nie mój brat, że on przede mną nic nie ukrywał i wiecie, nie zrobił czegoś takiego przede mną. Dobra, tutaj na kolejnym pomieszczeniu mamy jakiś dywan, też są jakieś kwiatki, roślinki. Mój brat nie lubi roślinek, więc wątpię, żeby to on zrobił. Dobra, idziemy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej przechodzimy i wychodzimy z tego więzienia. Miejmy nadzieję, że tutaj znajdziemy wyjście, także chodźmy, chodźmy na samiuśką górę, samiuśką górę, no i się dostałem. O, jest siłownia i mogę tu poćwiczyć normalnie.
Siadamy sobie i ćwiczymy. O, trzy, dwa, jeden, podnosimy ciężary, podnosimy, hop, siup, hop, siup, hop, siup. Tak jest, Sebek, dawaj, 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 ćwiczymy. Nie no, żartuję. Dobra, ja chcę stąd jak najszybciej wyjść, ale mamy tutaj dosyć konkretną siłownię. Ej, mogę sobie chodzić normalnie, biegać po bieżniach. Tutaj nawet one prąd mają w sobie i wyświetlają tutaj jakieś, nie wiem, godziny, nie godziny, ale mało ważne. Ja chcę stąd wyjść, tylko w jaki sposób? Poczekajcie, a tutaj co my mamy? Jest jakiś licznik, okej, tu jest jakaś, no to po prostu są e, ma, takie sprzęty, na których się da ćwiczyć. To jest na przykład rowerek, ale mamy też guzik. Ej, ciekawe, czy on nas gdzieś teleportnie. A zobaczmy, czy mój brat idzie za mną. Tak jest, jest na dole i się patrzy. Jaki mały, wredny SmileSlow. Dobra, no to naciskam guzik i, i się, i nie wiem, czy teleportuje zaś, czy co się ze mną dzieje, jak ja naciskam guzik, ale nie mam czasu, nie ma co zwlekać. Naciskamy guzik, zobaczymy, co się stanie, także trzy, dwa, jeden, bum! Eee, ale się smacznie spało. Ej, nie, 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 chwila, chwila, przecież jak guzik nacisnąłem. Co ja robię na jakimś czerwonym łóżku? Za kratami? Co? I dalej te pomarańczowe bloki? O nie, on mnie znowu zamknął w jakimś więzieniu! Co ty wyrabiasz? Moi bracie, bracie, naprawdę wypuść mnie! E, dlaczego ty mi to robisz? Co się z tobą stało? Oddawaj moje diamenty. E, słuchaj, ja nic nie mam, żadnych diamentów nie mam, ale obiecuję ci, że jak e, mnie wypuścisz, to ci je dam. Dam ci je, załatwię, skombinuję, tylko proszę cię, wypuść mnie. Co się z tobą stało, braciszku? Słuchaj, dobra, wiesz co? E, mam sześćdziesiąt złotych jabłek. Co powiesz na to, że dam ci złotych jabłek sześćdziesiąt sztuk i dostarczę ci jeszcze diamenty? Dam ci jeszcze diamenty, tylko musisz mnie wypuścić i pozwolić mi dojść do mojego domku, tak abym mógł wrócić się i wziąć e, diamenty i przyjść tutaj z powrotem i ci je oddać. Co ty na to? Pasuje ci taki układ, czy nie? Naprawdę mam sześćdziesiąt złotych jabłek i na... E, o, czekajcie, napisał mi tutaj. Pokaż, że je masz. Proszę bardzo, zobacz, mogę ci wyrzucać. Łap, łap te złote jabłka, dam ci połowę, wtedy mnie wypuścisz i dam ci drugą połowę, dobra? Masz tutaj jedną połowę, nawet wię- większą połowę ci teraz dałem. Także otwórz mi tylko to więzienie, proszę, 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 otwórz mi więzienie. Tak jest, otworzył mi więzienie. Dobra, słuchaj, daję ci kolejne, czy, kolejne jabłka. Trzymaj, trzymaj, parę sobie dla siebie zostawię, co nie? Żeby nie było. Dobra, dwa złote jabłka, jedno sobie zjem. No a więc tak, dałem ci wszystkie moje złote jabłka i słuchaj, musisz mnie wypuścić z tego więzienia. Gdzie tu jest wyjście? Gdzie tu się wychodzi? Dobra, schodzimy na dół. O, jeszcze spadłem. Ej, kolejne, tu są kolejne pomieszczenia jakieś. Kogo on tutaj trzyma? Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest. Nie, te cele są puste, dobra, a czy jest jakieś wyjście? E, braciszku, gdzie tu jest wyjście? Ej, e, mamy, mamy wyjście, wypuszcza nas! Ale, ale słuchaj, a masz, masz coś do transportu? Ja bym chciał, ja bym chciał, nie wiem, jakiś samochód albo e, e, obojętnie co daj mi. Ej, wrócił się do więzienia, dobra, idę za nim. Może on rzeczywiście ma jakiś, e, nie wiem, samochód po prostu. Ja bym chciał stąd odjechać, jechać do mojego i chaty, wziąć te diamenty, przywieźć mu i nie mieć z nim nic do czynienia już więcej. Ej, mamy, mamy samolot, co jest grane?
Ej, dobra, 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 dobra. No to słuchaj, ja do ciebie przylecę tym samolotem z powrotem, tylko dostanę się do domu, wezmę diamenty i przyjdę, dobra? E, przylecę, znaczy się. Będę tu czekał. Okej, okej, dobra, nie ma problemu, to ja zaraz się zjawię. Poczekajcie, wsiadamy, odpalamy tego grzmota, no i lecimy. Lecimy do mojej wioski, a w którą stronę do wioski, SmileSlow? Albo dobra, znajdę, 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 lecę! Lecę do góry, tak jest! Zobaczcie, lecimy, lecimy, lecimy! Oby nam się paliwo nie skończyło, tylko w którą stronę jest wioska? Musimy jej poszukać, poczekajcie, lecimy najpierw w tą stronę, tutaj. O, mamy, mamy jakąś wioskę, ale to raczej villagerów, więc e, tutaj nie, tutaj ja nie mieszkam, lecimy dalej. Jest biedronka, którą wybudowałem z Alkiem. Dobra, dobra, już wiem chyba gdzie jestem. Tak, to jest moja wioska. Okej, no to teraz lądowanie. Musimy zrobić lądowanie także u mnie na dachu, także musimy się skupić. Lądujemy, lądujemy na dach, na dach, na dach. Musi się nam to udać i wylądowaliśmy. Wow, wow, nie, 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 Sebek, co ty wyrabiasz? Dobra, stój, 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 a jednak spadłem. Ajajaj, na ziemię. Okej, miejmy nadzieję, że stąd też wystartujemy. Słuchajcie, e, ja mu tych diamentów oczywiście nie dam, bo ich nie mam, ale mam, e, wpadłem na taki pomysł, że wiecie co, e, pójdę do pani wiedźmy. Poczekajcie, ja tutaj powinienem mieć kasę jakąś. E, czy tu mam kasę? Tutaj nie mam kasy, tutaj też nie mam kasy. Dobra, wiecie co? E, węglem. Zapłacę węglem normalnie. Pójdziemy teraz do pani wiedźmy, ona mieszka u mnie na, wie na wiosce i poproszę ją e o eliksir taki, żeby odmieniło mojego brata z powrotem na normalnego, bo on stał się jakiś dziwny, zamyka mnie we więzieniu i chce ode mnie jakichś diamentów i nie diamentów. Przecież jak ja mu bym dał te diamenty, to on i tak by mnie zamknął, bo z nim się coś stało, coś bardzo dziwnego. Spróbujmy to odmienić, zobaczymy, czy nam się to uda, także chodźmy tutaj. E, halo, halo, puk, puk, pani wiedźmo, pani wiedźmo, proszę wyjść, halo, halo, potrzebuję pani pomocy, e, proszę mnie uratować. Poczekajcie, czy pani wiedźma stąd wychodzi? Ej, drzwi się otworzyły, o, jest! Dzień dobry, pani wiedźmo, e, posłucha pani, potrzebuję eliksiru, który pomoże odmienić mojego brata, on stał się złym człowiekiem, zamyka mnie, mnie, mojego braciszka, e, znaczy jego braciszka, czyli, czyli mnie, Sebka, i, i potrzebuję eliksir. Przychodzę do pani z prośbą taką, zobaczcie, ona zawsze ma dużo eliksirów potrzebnych, już jakieś tutaj wybiera, ja pani węglem na razie zapłacę, będzie miała pani co zimą palić, proszę bardzo, wyrzucam tutaj pani trzydzieści sztuk węgla e, i co, pani jeszcze przyniosę kasiorę, tylko ja na razie nie mam, na razie nie mam, e, potrzebuję tego eliksiru, zobaczcie, ona coś tutaj robi jeszcze przy kowadle, także wiecie co, jej lepiej przeszkadzać nie będę, poczekam na zewnątrz, niech ona się tym zajmie, ja jestem szczęśliwy, bo jestem u siebie w domu, ale tak tego nie zostawię, po prostu mógłbym, wiecie, pójść do domku, spać normalnie, ale nie wiem, czy on pewnej nocy by nie przyszedł do mnie i by mnie z powrotem nie zabrał do więzienia, także będę musiał uważać. O, pani wiedźma ma eliksir, to dobra, to proszę mi Wyrzucić, proszę mi wyrzucić. Ja węgiel pani wyrzuciłem, później jeszcze kasę przyniosę. Dobra, nie ma problemu? O, super. Taką mam sąsiadkę elegancką, ona zawsze mi pomoże. Eliksir wyzdrowienia. Dobra, dziękuję bardzo. To także wsiadamy do samolociku. No i lecimy, lecimy teraz do tego więzienia. Tylko w którą stronę to więzienie było? Chyba w tamtą, tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jest policja, mógłbym wszystko na policję zgłosić, ale nie będę taki, nie będę donosił na brata, muszę go uratować sam. O, dobra, tu jest to więzienie, całkiem niedaleko mojej wioski. Wylądujmy teraz, wylądujmy, wylądujmy i siup. Dobra, wylądowałem, dałem radę, dałem radę, elegancko samolot zaparkowany. To schodzimy, schodzimy do mojego brata, poczekajcie. O, tutaj, e, SmileSlow, o, usłyszał chyba samolot. E, słuchaj, mam dla ciebie te diamenty, a w sumie to... A masz, rzucamy i tak, rozbiło się, eliksir jest, zadziałał. W głowie mu się kręci, zobaczcie, co jest grane. Ej, braciszku, braciszku, wszystko z tobą okej, wszystko w porządku. E, halo, halo, bracie, bracie, co, co, wiesz co się dzieje? Wie, wiesz gdzie jesteś, ile masz lat i czy wszystko z tobą w porządku? Co ja tu robię? Tak jest, wyzdrowiał, jest w porządku, udało się. Słuchaj, braciszku, już wszystko będzie w porządku, uratowałem cię. Nieważne, chodź, wychodzimy stąd, zeskakujemy albo zlatujemy samolotem, możesz do mnie wsiąść? Dawaj, wsiadaj jakoś, zlecimy na dół, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, nie, jednak nie wsiądzie. Dobra, no to zlatuję, ja zlatuję, a ty schodź, schodź tutaj na dół, hop, siup, ja wyląduję elegancko. Chodź, wszystko opowiem ci, ale w domu. Ty mnie zamykałeś, trzymałeś mnie w tych więzieniach. Gdzie ty jesteś? Poczekajcie, zeszedł czy nie zeszedł? Chodź, chodź tutaj do mnie, zeskakuj z góry. O, takie, skaczę, skaczę i zleciał. Słuchaj, słuchaj, a więc tak, masz moje sześćdziesiąt złotych jabłek, na sam początek mi je oddaj, bo ty chciałeś w zamian za wypuszczenie mnie normalnie sześćdziesiąt złotych jabłek. Oddawaj mi je wszystkie, tak jest, dobra, wyrzucił mi, oddaję. No i słuchaj, wróćmy do domku, wiesz co, ja ci lepiej nie opowiadam, niech ci widzowie opowiedzą, niech ci wejdą normalnie na kanał, pod filmem napiszcie widzowie, co on takiego robił u mnie na odcinku, przetrzymywał mnie w więzieniu, możecie mu to wszystko opisać. Ja, mi, mi normalnie szkoda nerwów, żeby mu to wszystko opisywać, ja w to nie wierzę normalnie, że mnie własny brat zatrzymywał, ale z nim było coś nie tak, całym szczęściem wiedźma mi pomogła, także co widzowie, to by było na tyle, także co, trzymajcie się do jutra, na razie, cześć, nie zapomnijcie o moim Instagramku, jak i o moim drugim kanale, wszystkie linki macie w opisie, także wbijajcie, a ja się żegnam, na razie, cześć!